Tak tutaj stanę, tak jak kto pierwszy przemawia, Renata przemawia.
Ja nie przemawiam.
Czemu?
Krzysztof.
Czemu ja? Gdzie? Jeszcze ten wygląda.
Bo tam są dożynki. Dożynki i...
Tam dalej znowu centralna msza o 12.
Poczekaj, poczekaj.
Każdy prawdziwy Polak powinien w życiu mieć, czcić i kochać trzy matki. Tą matkę biologiczną, która go urodziła, dała życie, nauczyła znaku krzyża, nauczyła posługiwać się łyżką, widelcem, nauczyła pierwszych liter i nauczyła szacunku dla babci, dla drugiego człowieka. Druga matka to Matka Boska, która jest z nami od dnia poczęcia, daje nam radość i daje nam miłość. A trzecia matka to Matka Ojczyzna. To ziemia, gdzie możemy czuć się wolni, gdzie możemy odpoczywać, pracować, spędzać miło czas. Proszę Państwa, doczekaliśmy czasów, kiedy brakuje szacunku do wszystkich trzech matek. Mówi się z pogardą o tej matce rodzonej, bo już jest stara, niepotrzebna. Mówi się z pogardą o Matce Boskiej, o Kościele, o wartościach chrześcijańskich. Po co krzyż ma wisieć? A komu ten krzyż przeszkadza, przepraszam. Nie szanuje się ojczyzny. Ale wiecie, co zauważam? Że na łożu śmierci większość tych, którzy kpili, bardzo szybko zmienia zdanie. Dlatego pamiętajcie, 15 sierpnia, dopóty my będziemy przychodzić na mszę świętą i oddawać szacunek trzem matkom, dopóty będzie ta Polska nasza, biało-czerwona. Świętujcie i przekazujcie te wartości i wnukom, i dzieciom, bo z telewizora i z tej ideologii, która jest dookoła nas, tego już nie usłyszę.
Data 15 sierpnia, data cudu nad Wisłą, dnia Bitwy Warszawskiej, to dowód i znak na to, że zorganizowany i zjednoczony naród jest w stanie odnosić zwycięstwo. To doskonały dowód na to, że Polacy wtedy, kiedy są zjednoczeni i zorganizowani, są w stanie pokonać nawet silniejszego przeciwnika.
I wtedy, w roku 1920, kiedy bolszewicka nawała zmierzała w kierunku Europy Zachodniej, kiedy ówczesny komisarz, późniejszy marszałek Tuchaczewski mówił, że po trupie Białej Polski rozniecimy pożogę ogólnoświatową, Polakom udało się bolszewizm zahamować. To niezwykle ważna data, nie tylko dla Polaków, ale wszystkich mieszkańców Europy, dlatego że udało się wtedy ocalić tą Europę, którą budowano przez wieki. Europę chrześcijańską, Europę państw narodowych. I musimy pamiętać o tej dacie, bo jest to dla nas niezwykle ważna lekcja. Pomimo tego, że po Bitwie Warszawskiej Polacy wrócili do dawnych sporów i swarów, a świeżo odzyskana niepodległość została utracona w roku 1939, mamy doskonałą lekcję na dzisiaj i na przyszłość. Bo wiemy, że wtedy, kiedy będziemy zjednoczeni i zorganizowani wobec złych, wobec wrogich, obcych doktryn, wobec obcych i wrogich ludów, jesteśmy w stanie odnosić zwycięstwa. I jest to lekcja na dzisiaj i na przyszłość.